No.
Jesteśmy w Świętochłowicach.
Dzień dobry.
Jak się czujesz?
No, trochę stremowany. Trochę się czuję stremowany, ponieważ nie jestem do końca przekonany, czy ja stąd wyjadę.
Wyjedziesz.
Nie wiem.
Jesteś już prawie swój.
A, to szacun. Dla mnie. Nie wiem do końca, co mnie tutaj spotka, ale dobrze.
Za 5 trzecia zaparkowałem samochód przy ulicy Pawła Findera i przez ceglany przesmyk wszedłem na podwórko. Otaczały mnie ponure trzypiętrowe familoki, raczej te z jednogwiazdkowych, z których tynk odpadał płatami, ramy okienne nigdy nie były tu wymieniane. Mrok panował niezależnie od pory roku i dnia. Było to jedno z tych miejsc, gdzie nikt nie wnika w cudze sprawy. I co, Mariuszku, ładnie?
No. Urokliwie jest, urokliwie, to prawda, to prawda. Ja pierniczę. To jest stosunkowo rzadki przypadek, kiedy ja jestem później na miejscu, które opisałem, niż je opisałem. I dlatego, no bo moja strategia, by tak powiedzieć, twórcza jest dokładnie odwrotna. Najpierw bywam, a potem, no tu miałem dzięki twojej uprzejmości, jakby to powiedzieć, mogłem się zapoznać z miejscem dzięki filmowi czy filmom, więc to była troszkę inna historia. Natomiast no tak, no to wszystko to bym poprosił, ten kawałek też bym poprosił. To nie no, to wszystko się zgadza, jest idealnie, jest idealnie, jest tak jak powinno być, jest idealnie tak jak powinno być po prostu, tak jest.
Ja tylko powiem, że w tym oknie, gdzie wiszą tam spodnie, to lata temu mieszkała moja babcia z dziadkiem. Stąd znam to miejsce, że
No przecież byśmy nie wybrali inaczej, niż gdyby to było zupełnie inaczej, gdyby nie wisiały te spodnie. No to jest doskonałe miejsce do tego, żeby tu się mogły rozgrywać bardzo mroczne wydarzenia i ci z Państwa, którzy sięgną po Cios kończący, zobaczą, że pewne sceny dramatyczne właśnie tutaj się rozgrywają.
to prawda, i mieszka tu pewien bohater książki, nie będziemy mówić, po co tu Rudolf Heinz przyjeżdża, do kogo przyjeżdża i co później z tego wynika.
Nie będzie. Tak jest.
Mariuszu, skończyłeś, chciałoby się powiedzieć.
No.
Wiem, że tam widziałem w komentarzach, niektórzy pytali, czy cios kończący oznacza cios kończący, a ja im odpisywałem tak, ale jednak nie.
No to jesteś rzecznikiem dobrej sprawy, tego się trzymajmy, że skoro Sherlock Holmes mógł powstać z wodospadu Reichenbach, prawda, czeluści, to dlaczego Rudolf Heinz nie mógłby powstać
Z Hasioka.
no, prawda, właśnie. Więc nie uprzedzając żadnych wydarzeń, po prostu odsyłam do lektury. Wydaje mi się, że... Ale przyznasz, że logicznie kończy mój bohater.
Logicznie. To jeżeli mówimy o tej szerokości geograficznej, w której jesteśmy, to jest to bardzo naturalna kolej rzeczy.
Tak, właśnie tak. I otóż to. I niech tak będzie.
13 lat z Rudolfem Heinzem to był udany związek?
O Boże, no. No tak, to był chyba dobry i taki niewymuszony, bo właśnie nie tak, że musiałem po 5 Heinzów rocznie pisać, tylko właściwie wychodzi 1 na 2 lata tam, czy coś koło tego. Jest bardzo okej w tym wszystkim. Nie czułem się jakiś specjalnie, jakby to powiedzieć, wymęczony i zmuszony, ale też wiem, że każda seria, no jak to seria, no musi mieć swój jakiś tam finał, jakiś koniec. Nie. To jest ostatecznie, słuchaj, podwójna trylogia, prawda? Sześciopak to jest podwójna trylogia. No więc czego pisarz ma chcieć więcej niż podwójnej trylogii?
Może trylogii trylogii.
No to też prawda, ale to już zostawię innym, bo ja się do tego specjalnie nie nadaję. Natomiast no, powiem tak, że ja kiedyś powiedziałem, że autor nie powinien być w żaden sposób jakoś spowinowacony w tym sensie ze swoim bohaterem, że nie powinien mu jakoś kibicować specjalnie, bo jak będzie mu kibicował, no to go będzie chronił przed rozmaitymi sprawami i tak dalej, i tak dalej, prawda, i tak dalej. Powinien być bezwzględny w stosunku do swojego bohatera. Czytelnik ma mieć empatię względem postaci, ale nie autor. Ale powiem tak, że jak tak człowiek przeżyje tych 12-13 lat z tym swoim bohaterem, to troszkę mu rurka mięknie i to zupełnie inaczej jednak wtedy wygląda. Więc to tak gwoli komentarza jeszcze.
Powiem tak, że tu oczywiście w ciosie kończącym Rudolf Heinz jest nadal na emeryturze, ale ciągnie wilka do lasu i nie mówię tylko o paleniu Chesterfieldów, który pewnie powinien rzucić dla zdrowia swojego i otoczenia. Angażuje się w pewną sprawę, o której tutaj mówić nie będziemy. I ja czytając tę książkę mam wrażenie, i tutaj mnie albo zganisz, albo przyznasz rację, że on się rozlicza i ze wszystkim, i ze wszystkimi.
No trochę tak, dlatego że jeżeli Państwo zobaczycie jeszcze na tę piękną okładkę przez Martę Kosek zaprojektowaną, to zobaczycie, że tu jest taki fotel na biegunach, czy krzesło na biegunach właściwie, ale takie trumienne krzesło na biegunach. I to jest taki motywik, który ja zaczerpnąłem z takiej bluesowej tradycji, a on dotyczy właśnie tego, że gdy już cię nie ma, to zostaje po tobie taki kołyszący się fotel i ta amplituda, prawda, tych łuz się wychyla, a potem ona spowalnia, jeszcze bardziej spowalnia, aż całkowicie niknie i to już jest wtedy koniec. I to jest trochę taka książka, mówiąc krótko, o takim rozpadzie świata po prostu, tak? To znaczy oprócz tego jakby aspektu kryminalnego rzeczywiście to jest taka powieść o takiej destrukcji, to znaczy tym, jak się rozsypują różne elementy w różnych obszarach. I powiem tylko tyle, ponieważ czytelnicy na ogół z tego, co mówi noblistka, czytają literalnie literaturę, to chciałbym zwrócić Państwa uwagę, że nie przypadkiem podejrzanymi w tej sprawie są sanitariusz, ksiądz oraz brat. To są ważne persony z punktu widzenia takich, jakby to powiedzieć, ról społecznych, które odgrywane są po prostu, tak, ról rodzinnych, zawodowych, no, duchowych, te bardzo ważnych w polskiej tradycji. I to wszystko się, mówiąc krótko, rozpiernicza tutaj. Podobnie jak i zresztą świat wokół Rudolfa Heinza też się taki prywatny z grubsza rozpiernicza. Więc to jest taka książka o rozpadzie, o braku, o zaniku i ten bujający się pusty fotelik, w którym już nikt nie siedzi. Zostało tylko jeszcze może ciepło tego ciała gdzieś w tym oparciu, prawda, albo no, gdzieś tam jeszcze wokół i ten ruch wahadłowy tego fotela, tego krzesła jest czymś, co pozostaje, a poza tym panuje pustka. No i to wszystko. No. Więc nie czytajcie tego tylko jako kryminału, czytajcie również jako powieść, która dotyczy horror vacui i ważnych problemów współczesności.